Odpowiedź dla pani Dorotki, jak tutaj będzie u syna Dawida w pracy? Czy przedłużą mu umowę na przedstawiciela? Już patrzymy sobie. To znaczy tak, karty tutaj pokazują, że może nie tyle co umowę, ale będzie miał jakąś formę zamienną, bo widzę tutaj, że następuje kontynuacja pracy, następuje tutaj jakieś takie sprawy związane właśnie z pracą na tej zasadzie. Natomiast to nie będzie jakiś taki rodzaj umowy, który on po prostu tutaj myśli, jeżeli chodzi o niego. Czy to jest złorzeczenie? W pewien sposób tak, można powiedzieć, że to jest tutaj, on jest bardzo receptywny, jeżeli chodzi o energię, to na pewno. Natomiast no, trzeba pracować nad tą energią. Natomiast ma duże szczęście, jeżeli chodzi o pracę, ma duże szczęście, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, aczkolwiek to idzie do pewnego momentu, a potem jakby była jakaś blokada, przerwa. Przede wszystkim bardzo wrażliwy człowiek, bardzo też taki jakby pracowity przede wszystkim, więc tutaj będzie jakiś rodzaj umowy, ale nie takiej umowy, jaki on sobie myśli przede wszystkim. Teraz, czy córka powinna się wziąć na sprawę sądową adwokata? Czy poradzi sobie sama, walcząc o prawo jazdy? Czy powinna wziąć adwokata? Oj, zdecydowanie adwokata. Sama sobie tutaj nie poradzi. To będzie trudno tutaj w ogóle wygrać tę sprawę, z tego co widzę. Karty nie są takie bardzo faworyzujące, nawet z adwokatem, więc warto byłoby się zastanowić przede wszystkim, czy warto w ogóle zakładać tą sprawę. Pozdrawiam.